Co jakiś czas wpadam w internecie na bardzo dziwne trendy i często przecieram oczy ze zdziwienia, ale jedno podoba mi się bardzo, że skłaniamy się coraz bardziej ku takim delikatnym, upiększającym makijażom. I właśnie dzisiaj o takim trendzie, o clean girl makeup look, czyli nic innego jak makijaż czystej dziewczyny. Wiem, jak to brzmi, ale będzie dzisiaj prosto, łatwo i przyjemnie, upiększająco i idealnie na lato. Zapraszam do oglądania. No dobra, ja już powoli zaczęłam sobie tę rutynę upiększającą, położyłam pod oczy płatki nawilżające i powiem tak, staram się to robić zawsze, jak tylko mam czas, nawet jak nie mam czasu, to tak naprawdę je kładę, dlatego że no nie wymagają ode mnie nie wiadomo jakiego wysiłku, zaangażowania. To są takie płatki, które ja kupuję w Kontigo na przykład, albo na Minty Shop. Golden Snail, czyli takie właśnie hydrożelowe płatki, które bardzo ładnie napinają skórę, fajnie ją nawilżają i przygotowują na makijaż. Często używam ich też na klientkach, a raczej używałam ich na klientkach, bo już teraz sporadycznie mam okazję kogokolwiek pomalować, z braku czasu oczywiście. Ale jeżeli szukacie czegoś takiego właśnie odświeżającego, kojącego pod oczy, to na pewno te płatki bardzo fajnie Wam się sprawdzą. No i tak leżą już sobie tutaj u mnie pod oczami jakieś 10 minut, także mogę je powoli ściągać. Skóra pod oczami, zobaczcie, przygotowana, ona aż błyszczy, jest tak fajnie napięta, ukojona, jest taka juicy, że nawet jak położymy korektor, to będzie się bardzo ładnie na takiej skórze układał. Ale właśnie, za chwilę makijaż i on będzie dzisiaj taki rozświetlający. Będziemy robić taki glow up, baby face, czyli makijaż, który delikatnie podkreśla naszą urodę, lekkie konsystencje, które zostają z nami nawet w upalne dni, więc myślę, że to będzie coś dla Was na czasie. Pokażę Wam też bardzo fajne produkty, które być może, myślę, że część znaczna tutaj na kanale jeszcze się nie pojawiała, także będzie to dzisiaj taki tutorial przegadany, no i mam nadzieję, że przede wszystkim wyciągniecie coś dla siebie. Zaczynamy oczywiście od czego, drogie panie? Od SPF-u. Mam nadzieję, że to już jest prawda wszystkim znana, że filtr przeciwsłoneczny na naszej twarzy musi się znaleźć i to jest, moje drogie panie, najtańszy krem przeciwzmarszczkowy, jaki możecie sobie zafundować. Dlaczego? Dlatego, że to słońce w dużej mierze oczywiście z naszym takim naturalnym procesem starzenia się odpowiada za to, jak wygląda, jak starzeje się nasza skóra. Więc tak jak mówię, jeżeli chcecie zachować długo młodość, proszę Was, używajcie filtrów przeciwsłonecznych. I jak wiecie, tutaj na kanale pokazuję Wam takie filtry, które potrafią skutecznie przełamać to przekonanie, które panuje jeszcze niestety wśród kobiet, że filtr przeciwsłoneczny jest ciężki, bielący, zapychający i wszystko co najgorsze tylko można sobie wyobrazić. Pokazuję Wam tutaj Takie filtry, które będą bardzo przyjazne, jeżeli za chwilę wykonujecie makijaż, czyli takie, które bardzo ładnie łączą się z kolorówką, takie, które właśnie nie będą Was zapychały. Ja sama mam cerę mieszaną, więc też no, nie mogę sobie pozwolić na takie filtry, które bardzo mocno będą wyświecały skórę, bo po prostu, wiecie, będę się za chwilę świeciła jak lusterko. No i dzisiaj, słuchajcie, chciałabym Wam polecić filtr, który miałam okazję testować już ponad 3 miesiące. Zresztą zapowiadałam Wam to już na Instagramie, jak tylko przyszła do mnie paczka. I wtedy pokazywałam, cóż to będzie za gagatek. To jest, słuchajcie, filtr Algodrops z marki Sensum Mare, marka, która opiera się na naturalnych składach, na bardzo fajnych składnikach. Tutaj mamy m.in. algi morskie, ale to, co myślę, że skutecznie Was przekona do tego, dlaczego ten filtr jest taki super, za chwilę zobaczycie, dlaczego się tak z nim polubiłam, to jest jego bardzo, bardzo przyjemna konsystencja. Zobaczcie, on tak naprawdę w chwilę, w sekundę wchłania się w naszą skórę i praktycznie śladu po nim nie ma. Nie zostawia takiego białego nalotu, który wygląda potem nieestetycznie i który ciężko jest też połączyć potem z podkładem, nawet najbardziej kryjącym. Często ta taka gęsta biała konsystencja gdzieś tam waży się w połączeniu z kolorówką. No generalnie jest nieprzyjemnie, natomiast tu zobaczcie, mamy też kwas hialuronowy, witaminę E w tym filtrze, więc on też będzie pięknie oczywiście pielęgnował i nawilżał skórę. I ja osobiście w przypadku swojej cery mieszanej to używam po prostu pod spód jakiegoś lekkiego serum, z czymkolwiek mam ochotę, czy to niacynamid, czy witamina C, która bardzo ładnie w ogóle podbija działanie filtrów przeciwsłonecznych i na to nakładam już bezpośrednio ten filtr przeciwsłoneczny bez żadnego kremu, bo mojej skórze już to po prostu wystarczy. Zobaczcie, no rewelacja, jego skóra po prostu wypija, więc jeżeli szukacie czegoś, co ma się sprawdzić nawet w przypadku cery mieszanej i tłustej, ale oczywiście też u innych rodzajów cery, to na pewno będziecie zachwycone. To jest naprawdę przemiłe zaskoczenie i moim zdaniem też filtr, od którego polecałabym zacząć osobom, które właśnie mają trochę takie przeświadczenie, że te filtry wszystkie to są takie meh i takie niedobre i takie właśnie ciężkie, nieprzyjemne, nie dające się z niczym połączyć. No to naprawdę spróbujcie tego kremu, w zasadzie emulsji, bo to jest bardziej emulsja. I naprawdę daję sobie ręce i nogi obciąć, że będziecie zachwycone. Macie tutaj pełne spektrum ochrony UVA, UVB, PA++, czyli no naprawdę pełen pakiet i dodatkowo jeszcze ochronę przed światłem podczerwonym i niebieskim. O niebieskim bardzo często zapominamy, a mamy je tak naprawdę dookoła siebie. Jak bierzemy nawet telefon do ręki, to już to światło niebieskie nam świeci, a ono też sprawia, że szybciej się starzejemy. Dokładam jeszcze jedną pompkę. Ja go sobie nakładam właśnie tak stopniowo. O, musi być go tutaj, słuchajcie, troszkę, żeby faktycznie ta ochrona była pełna. No i tak, często w ogóle słyszę takie pytanie, czy jak siedzę w domu, to powinnam nakładać filtr przeciwsłoneczny. Generalnie mówi się, że nie, aczkolwiek ja jestem tego zdania, że żeby wyrobić w sobie nawet ten nawyk taki nakładania 50, no to warto. Polecam od siebie i teraz to, o czym moje miłe zapominamy bardzo często. Szyja, dekolt, bo tutaj też świeci mocne słońce, tak? To, o czym ja zapominam często, a że jestem mamą i chodzę często na spacery z wózkiem, to moje dłonie po prostu są na pierwszej linii ognia. I zobaczcie, że one są tak naprawdę najbardziej opalone. Więc ja zawsze nakładam sobie jeszcze tutaj na wierzch dłoni, zwłaszcza przed wyjściem z domu. To, co myślę, że jeszcze warto wspomnieć, to jest w ogóle marka polska i jest to produkt wegański. I myślę, że to jest cenna i ważna informacja tutaj dla niektórych. No dobra, to co? Przechodzimy dalej. I jeszcze a propos tej marki, to w ich ofercie jest naprawdę bardzo, bardzo fajny krem BB. Ja widziałam go u dziewczyn z Love and Great Shoes i widziałam, że właśnie dziewczynom bardzo przypadł do gustu, więc się nim mocno zainteresowałam. Ja używam odcienia medium i teraz nałożę go sobie na twarz, zobaczycie, o co chodzi. On ma tutaj w sobie SPF 15 i też jest ta ochrona UVA, UVB. Filtry się generalnie nie sumują, ale dobrze jest nakładać jeszcze coś z filtrem, plus jeżeli na przykład, nie daj Boże, zapomnimy tej 50, no to lepiej jak ten produkt kolorowy, który nakładamy na twarz, daje nam jakąkolwiek ochronę niż żadnej. Także pamiętajmy o tym. Pięknie pachnie i jak na krem BB to on ma naprawdę bardzo fajne krycie i wykończenie. Wygląda tak właśnie bardzo upiększająco, czyli tak jak dzisiaj chciałabym wyglądać i jak chciałabym Wam pokazać, że właśnie można wyglądać. I ja go sobie teraz delikatnie paluszkami tutaj rozcieram. Nie mam pojęcia, czym ten krem BB pachnie, ale uwielbiam ten zapach. Naprawdę boski. Wcieram sobie tutaj trochę w tą linię włosów. On ma wykończenie takie satynowe plus, tak bym to określiła, ale ono daje się bardzo ładnie zgasić już po użyciu pudru. W sprzedaży są trzy odcienie tego kremu BB.
No i tak jak mówię, u mnie tutaj odcień medium. Po wklepaniu tutaj całości palcami jeszcze biorę gąbkę zwilżoną i sobie zbieram nadmiar i wiecie, ewentualnie jeżeli gdzieś tam nie doklepałam albo gdzieś porobiłam jakieś smugi, to tutaj tą gąbką sobie wszystko ładnie wyrównam. Tu oczywiście już jakiś paździoch wyskoczył na brodzie. O matko, tęsknię za cerą z okresu ciąży. Miałam po prostu wtedy skórę jak nigdy. No nic, tylko po prostu syn dodawał matce urody. Ja najchętniej kończyłabym na tym etapie, <laughs> dlatego że ja uwielbiam, jak glowy i zdrowo wygląda ta skóra i ja wiem, że nie wszyscy lubią takie rozświetlające wykończenia, ale wierzcie mi, dziewczyny, że takie wykończenie powoduje, że mniej widoczne stają się zmarszczki, kurze łapki i naprawdę, jeżeli chcecie wyglądać młodziej, to wypróbujcie u siebie takie rozświetlenia. Jeżeli na przykład jesteście fankami właśnie matowych wykończeń, zobaczcie, co się zadzieje, jak użyjecie na przykład czegoś takiego delikatnie bardziej rozświetlającego. Teraz pod oczy taka ciekawostka, czyli rozjaśniacz z Fenty Beauty. I to jest coś takiego, co jak widzicie kolorem, odcieniem nie przypomina do końca korektora standardowego, ale zrobi mi tutaj robotę. Ma taki w zasadzie pudrowo-różowy kolor, fajną, lekką konsystencję. O, i nakładam sobie też to trochę wyżej, tu na nos. Jeszcze wracając do tego trendu Clean Girl Makeup, w ogóle śmiałam się trochę, jak zobaczyłam tę nazwę, ale no jest to po prostu nic innego jak nazwanie tego no makeup look w inny sposób, czyli ja to zawsze mówię, że to jest ten taki makijaż, który mają aktorzy, jak udają, że wiecie, wstali dopiero z łóżka, ale już coś tam upiększane było, ok? Więc no tak chcemy dzisiaj wyglądać. No i ja się tak właśnie czuję, że mogłabym, wiecie, zagrać w klanie po prostu tę, która dopiero z wyrka się podniosła. Ale to jeszcze nie koniec oczywiście, moje drogie. Nie, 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 nie. Teraz przejdziemy sobie na przykład do konturowanka na mokro. Bosko wygląda to połączenie. Bosko, podoba się dla mnie. Teraz użyję sobie tej różdżki do konturowania z Charlotte Tilbury. I tutaj ostrożnie z ilością tego produktu, dlatego że on jest bardzo mocny. I żebym tutaj, wiecie, za chwilę nie przegięła, bo będzie ciężko to ratować. Najpierw nakładam pod same kości policzkowe, bo nie chcę, żeby mi ten produkt zastygł, bo potem oczywiście będzie ciężko go rozetrzeć. I pod kosteczki tutaj rzeźbimy, szukamy tego cienia.
O, żeby troszkę optycznie było nam tutaj szczuplej. No i jest trochę szczuplej. No, ta gąbka do najbardziej miękkich nie należy, co myślę, że możecie słyszeć. Czuję się trochę, jakbym się układała schabowym. <laughs> Ale już tutaj leżała, to ją wzięłam. Dobra, przechodzę teraz dalej. I zwłaszcza tutaj do takiej fryzury, jak mam teraz, czyli wiecie, właśnie zebrane mocno do tyłu, zaczesane włosy, bo gdzieś tam jak właśnie szukałam zdjęć, inspiracji tego trendu czystej dziewczyny, no to wszystkie czyste dziewczyny miały zebrane do tyłu mocno właśnie takie przylizane włosy, no to też się tutaj ulizałam, jak nigdy po prostu <laughs> zalakierowałam wszystkie baby hairy, przykleiłam je wręcz do głowy. Czuję się nawet trochę dziwnie. Ja to jednak lubię, jak gdzieś tam coś tam, wiecie, odstaje, dodaje takiej objętości, ale trzeba się próbować w różnych rzeczach, tak jak próbuję Was przekonać fanki na przykład matowego wykończenia, żebyście zobaczyły, co się zadzieje, jak użyjecie czegoś rozświetlającego. Tak ja wychodzę ze swojej strefy komfortu i ulizuję włosy. Więc jak mam taki bliski kadr, to czuję się, jakbym w ogóle nie miała tutaj tego koka. Dobra, i taką resztkę tego, co mam tutaj na gąbce, nałożę sobie jeszcze na boczki nosa. Dorzucę jeszcze trochę glow tutaj w tym miejscu i będzie to też produkt taki kremowy. Też Charlotte Tilbury. W ogóle bardzo lubię ten kosmetyk Hollywood Flawless Filter. Generalnie można, jeżeli ktoś ma piękną skórę, to użyć tego w ogóle jako podkładu. Natomiast ja wklepuję to tutaj i posłuży mi to za kremowy rozświetlacz. To jest odcień numer 2, bo tutaj są różne oczywiście kolory. Ta dwójka moim zdaniem dla nas Słowianek jest taka bardzo, bardzo uniwersalna. Nałożę sobie jeszcze ociupinkę w tym miejscu, bo chcę, żeby tu się ładnie odbijało światło. Tak to tutaj nam ładnie odbija światełko. No to już wygląda tak zdrowo, że skóra bobaska. No pomijając oczywiście tego tam na dole. No ale co zrobić? Nic nie zrobisz, nie oszukasz życia. O, jeszcze sobie ciupkę tu zaaplikuję. Nawet wklepię samym palcem. Ten róż możecie już kojarzyć z mojego kanału, marka Seleny Gomez i odcień Joy. Bardzo mocny róż w kremie, dlatego ja go sobie połączę z tym kremem BB, który mam na twarzy i teraz taką ociupinkę jeszcze tego produktu wymieszam. Dzięki temu ten róż stanie się bardziej bezpieczny.
i łagodny. Powstała mi taka morelka. Jak dojdę do wniosku, że mogę sobie, wiecie, jeszcze poszaleć, to dołożę tak prosto, bo powiedzmy gdzieś tam z aplikatora, ale ja osobiście, o, lubię, jak ten odcień jest troszkę delikatniejszy, taki opanowany. Będę chciała uzyskać teraz mocny efekt, taki glow, więc zanim przypudruję całą twarz, chciałabym jeszcze nałożyć taki produkt trochę satynowo rozświetlający. Marka Clare Blanc, produkt mineralny i to jest, słuchajcie, Oh Glow Botox, czyli taki właśnie rozświetlający puder. I ten puder nałożę sobie na te miejsce, na które aplikowałam też rozświetlacz kremowy, żeby jeszcze bardziej podkreślić ten błysk tutaj w tym miejscu. I za chwilę będę mineralnym też pudrem pudrowała całą twarz. I schodzę mniej więcej tutaj, o, do jabłuszka tak zwanego. No i teraz trzymam się tego gdzieś tam wykończenia mineralnego, które samo w sobie już często jest właśnie takim wykończeniem satynowym. Produkt bardzo zapomniany, ale jaki świetny. Puder z MAC'a Mineralize Skin Finish Light Plus. I pamiętam, że jak jeszcze pracowałam w MACu, to byłam naprawdę wielką fanką tego pudru. O, i zobaczcie, on będzie nam pięknie jeszcze odbijał światło. Nie zrobi nam takiego mocnego matu. Utrwali makijaż, ale nadal nasza skóra będzie wyglądała młodo, zdrowo, tak jak dzisiaj chcemy. Czyli w sumie tak jak zawsze chcemy. Przynajmniej no ja. Pięknie, póki co jestem naprawdę bardzo zadowolona, jak to wygląda. Przejdę do brwi. Trik, który pokazywałam Wam w ostatnim vlogu, ale jeżeli ktoś vlogów nie ogląda z nie wiem jakiej przyczyny, to pokazuję Wam ten patent też tutaj. Szczoteczka, która normalnie służy do czyszczenia przestrzeni międzyzębowych, ale idealnie sprawdza się też do wyczesywania włosków, do brwi, zwłaszcza jeżeli na przykład robiliście laminację, to też właśnie fajnie jest te włoski tą szczoteczką ujarzmić, dlatego że ona jest dość taka twarda, sztywna i pięknie zbiera wszystkie te włoski. Zobaczcie. Teraz bardzo fajny żel utrwalający i też taki trzymający brwi w ryzach, przy okazji też dodatkowo dający trochę koloru, więc nadal te brwi wyglądają bardzo naturalnie, a jeżeli mamy gdzieś tam jakieś ubytki między włoskami, albo na przykład, nie wiem, przejedziemy brwi podkładem i one, wiecie, zrobią się właśnie takie delikatnie wyszarzałe, no to można sobie dodać trochę koloru. Odcień Cool Ash Brown i to jest produkt z NYXa Thick It Stick It. No i ja sobie teraz, tu jeszcze dobrze muszę wyczyścić tą końcówkę tej szczoteczki, bo zazwyczaj nią się gdzieś tam upaćkam.
Delikatnie przeczesuję sobie te brwi. Tam, gdzie chcę trochę więcej mieć pigmentu, bo widzę, że brwi są rzadsze, to po prostu mocniej dociskam w tym miejscu szczoteczkę. Ciekawa jestem, czy po moim ostatnim filmie, gdzie testowałam ten zestaw do laminacji z Allegro, któraś z Was odważyła się zrobić to w domu. Jeżeli tak, to koniecznie dziewczyny dajcie znać, jak tam Wam poszło. Mam nadzieję, że brwi całe i że są. Ale no, jestem ciekawa Waszych wrażeń. Także piszcie koniecznie. Patrzcie, taka jest różnica między jedną i drugą brwią. Bardzo subtelne podkreślenie, ale właśnie jeżeli chodzi o taki efekt makijażu, którego ma być praktycznie nie widać, no to moim zdaniem efekt osiągnięty. Zagęściły się te włoski optycznie, wizualnie, jest ich więcej, czyli to, o co nam chodziło. Tym pudrem, którym pudrowałam twarz, nakładam jeszcze sobie ociupinkę w to miejsce, tak żeby już zagruntować korektor, który nakładałam, żeby nic mi się tu nie przykleiło, bo za chwilę będę używała brązu, który mi się tutaj ma idealnie wkomponować w kolor skóry i zrobić ten efekt światło cienia. Ja zazwyczaj, jeżeli robię właśnie takie makijaże no make-up, to używam po prostu bronzera, który oczywiście pojawia się też na twarzy, ale dzisiaj, żeby było ciekawiej, to wykorzystam sobie tą paletkę Kim Kardashian. Ona ma takie piękne, naturalne kolory i sięgnę sobie po ten brązik tutaj, bo on będzie fajnie przechodził w mój kolor skóry i idealnie mi tutaj zrobi robotę. I blenduję go sobie lekko ponad załamanie powieki. Żadnego szaleństwa tutaj dzisiaj nie będzie, chcę tylko optycznie delikatnie unieść sobie to oko. I oczywiście przeciągam tutaj wzdłuż załamania, gdzie wpada pędzelek. Czujemy, bo kończy nam się tutaj gałka oczna, więc o, taki ruch wycieraczki. Tym samym cieniem maluję też oczywiście dolną powiekę. Mieszam sobie teraz te dwa błyszczące cienie i będziemy sobie to nakładać oczywiście tutaj na tę ruchomą część powieki wklepującym ruchem. Nawet tego samego pędzla używam, co przed chwilą do dolnych. Dobra, i sam ten najjaśniejszy cień tu w wewnętrzny kącik. Teraz odrobinę brązowej, miękkiej kredki będę nakładała takim cienkim pędzelkiem. Będziemy przyciemniać linię nad rzęsami.
To nam optycznie troszkę zagęszcza rzęsy, ale nie ukrywam, że chcę sobie po prostu jeszcze ładnie tutaj wyciągnąć trochę zewnętrzny kącik, tak jak lubię. To będzie dużo subtelniejsze niż narysowanie takiej kreski czarnym po prostu linerem w pisaku. No i wygląda tak, wiecie, bardziej delikatnie, zmysłowo, jak właśnie ta kreska jest taka rozsmużona. Op, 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 op. Wyciągam. Rzęsiska i skoro stawiamy na letni look, to oczywiście będzie to maskara wodoodporna Eveline Variete. Też nie wyczesuję tych rzęs jakoś bardzo mocno, bo będę sobie tutaj jeszcze dorzucać kilka kępek rzęs, te, które też Wam już pokazywałam. Jeszcze zanim przykleję kępki, to przejadę sobie odrobinkę twarz jeszcze takim suchym bronzerem, żeby wzmocnić troszeczkę ten efekt, który zrobiłam produktami kremowymi. I często pytacie, po co nakładać te produkty kremowe, skoro za chwilę i tak pojawia się jeszcze coś pudrowego. Więc no jest to trochę taka metoda na kanapkę, tak jak z cieniami. Zwiększamy trwałość, zwiększamy intensywność i dzięki temu też, na przykład dzięki tej kremowej podstawie w ogóle dużo ładniej na przykład fotografuje się twarz. Więc to też taki istotny aspekt, jeżeli na przykład malujecie się na jakieś ważne wydarzenie i będziecie miały robione zdjęcia. Kremowe produkty też są super, jeżeli właśnie zależy Wam na takiej trwałości, wodoodporności makijażu, więc latem na te upalne dni też warto sobie wzmocnić trochę ten makijaż tymi produktami. Przykleję teraz kępki i zaraz do Was wrócę. To będą te kępki, które pokazywałam w ostatnim tutorialu, więc nie będę już tutaj przedłużać. Many Lashes i to będą te takie jaskółeczki. Użyję też takiej nudziakowej konturówki Kim Kardashian i to jest kredka numer 1, Nude 1 i obrysowuję sobie usta. I jeden z moich ulubionych błyszczyków, kiedy stawiam właśnie na takie naturalnie wyglądające usta, taki, który się nie klei, jest naprawdę świetny. Lovely H2O, drogeryjna opcja. I to jest, nie wiem jaki odcień, bo niestety nie mam go tutaj na opakowaniu, ale no wygląda pięknie.
No i misie kolorowe, makijaż czystej dziewczyny, jak zwał, tak zwał, skończony. Ja w takim wydaniu czuję się naprawdę bardzo kobieco, seksownie, odmłodzona o kilka lat, więc naprawdę gorąco polecam i zachęcam do przetestowania na sobie takiego wydania makijażowego. Mam nadzieję, że Was tutaj dzisiaj czymś pozytywnie zaskoczyłam. Jeżeli chodzi o kosmetyki, to tutaj naprawdę znalazły się dzisiaj takie perełki, którym można latem czy nie latem zaufać. No i cóż, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, zostawić łapkę w górę, jeżeli ten film Wam się podobał. Mam nadzieję, że tak było, że spędziliście ze mną miło czas. Oczywiście odsyłam do poprzednich filmów, jeżeli jeszcze ich nie widzieliście. Pojawiają się dość regularnie. No i cóż, uciekam. Trzymajcie się. Pa, pa.